W królestwie Waldar, gdzie potężne zamki wznosiły się na szczytach wzgórz, a lasy pełne były dzikiej zwierzyny, żył mężczyzna o imieniu Johny Stajnia. Johnny był postacią znaną w całym królestwie, nie tylko ze względu na swój ogromny majątek, ale także za sprawą bujnej brody, która stała się jego znakiem rozpoznawczym. Broda Johnny'ego była gęsta, szara i spływała aż do piersi, przypominając rzekę płynącą wśród górskich dolin. Johny Stajnia dorobił się bogactwa dzięki swojej przedsiębiorczości i inteligencji. Jego posiadłości rozciągały się na wiele mil, a we wszystkich zakątkach Waldaru mówiono o jego pałacu, zbudowanym z marmuru i złota, który błyszczał w słońcu jak najpiękniejszy klejnot. Johnny miał również żonę, Elizę, kobietę o urodzie godnej królowej, która zwracała uwagę wszystkich, gdziekolwiek się pojawiła. Johnny kochał ją nad życie i był przekonany, że ich miłość jest nierozerwalna jak stal. Eliza była jednak kimś więcej niż tylko piękną twarzą. Była sprytna i inteligentna, a także doskonale potrafiła poruszać się po dworskich intrygach. Z początku Johnny widział w tym jej wielką zaletę. Cenił jej zdolność do przewidywania ruchów przeciwników i podejmowania decyzji, które przynosiły im korzyści. Jednak z czasem coś zaczęło niepokoić go w jej zachowaniu. W sercu Elizy pojawiło się coś mrocznego, niespełnione ambicje, pragnienie władzy, która wykraczała poza bogactwa i wpływy Johnny'ego. Zaczęła knuć za jego plecami, szukać sojuszników, którzy mogliby jej pomóc w osiągnięciu własnych celów. Jednym z tych sojuszników był lord Arlen, człowiek o zimnym spojrzeniu i duszy czarnej jak najciemniejsze zakątki królestwa. Johnny, choć był człowiekiem bystrym, nie zauważył początkowo, co się dzieje. Ufał Elizie bezgranicznie, nie podejrzewając, że ta, która przysięgała mu miłość, potajemnie spotyka się z jego wrogiem. Dopiero gdy na jednym z balów zobaczył ukradkowe spojrzenia między swoją żoną a lordem Arlenem, coś w jego sercu pękło. Nocą, kiedy Eliza spała, Johnny zaczął badać sprawę. Odkrył, że jego ukochana żona zdradzała go nie tylko sercem, ale i lojalnością. Ból, który poczuł, był nie do opisania. W jego duszy zrodziła się złość, jakiej nigdy wcześniej nie znał. Człowiek, który miał wszystko, bogactwo, wpływy, miłość, nagle zrozumiał, że był jedynie marionetką w rękach tych, których kochał. Nie czekał długo. Następnego dnia, na wielkim zgromadzeniu możnych Waldaru, Johnny wstał ze swojego miejsca u boku królewskiego tronu. Jego broda drgała lekko na wietrze, a oczy błyszczały dzikim ogniem. Wiem o wszystkim, powiedział głosem, który odbił się echem po całej sali. Eliza zamarła, a lord Arlen zbladł, jakby ujrzał ducha. Waldar nie jest miejscem dla zdrajców, kontynuował Johnny, podchodząc bliżej do swojej żony.
Elizo, która przysięgałaś mi miłość, przysięgałaś mi wierność. Ty, która miałaś być moim światłem w mroku, zdradziłaś mnie w najgorszy możliwy sposób. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, Johnny wyciągnął miecz, który nosił przy sobie. W jednej chwili sala wypełniła się przerażeniem, gdy jednym szybkim ruchem pozbawił lorda Arlena życia. Krew zdrajcy popłynęła po marmurowej posadzce, a Eliza, wstrząśnięta i przerażona, upadła na kolana przed swoim mężem. Johnny spojrzał na nią z pogardą, a potem odwrócił się, wychodząc z sali bez słowa. Od tego dnia nikt nie widział go więcej w pałacu. Mówiono, że zniknął w górach, gdzie samotnie żył w jednym ze swoich zamków, otoczony jedynie ciszą i wspomnieniami. Eliza, pozbawiona honoru i miłości, została wygnana z Waldaru, skazana na wieczne tułanie się po świecie bez domu i bez nadziei na przebaczenie. A królestwo, choć odzyskało spokój, na zawsze zapamiętało Johnny'ego Stajnię, mężczyznę, który miał wszystko, ale stracił to, co było dla niego najcenniejsze.